Cześć, witajcie na kanale CTG TV, ja jestem Jacek, a w dzisiejszym filmie wraz z Pawłem spróbujemy pokręcić trochę preampem od Warm Audio WA-273. Jedziemy. Na pewno wiele razy zastanawialiście się, dlaczego na filmach na przykład Oli Englunda wszystko brzmi tak dobrze. Odpowiedź jest prosta. Mikrofony, olbrzymia ilość, z których można skorzystać w różnej sytuacji, w zależności od paczki, wzmacniacza czy gitary, a druga wyśmienity preamp mikrofonowy, który oprócz tego, że wzmocni sygnał z mikrofonu, potrafi go też ukształtować. Przechodząc do rzeczy, najpierw zapraszam Was na playthrough zarejestrowane przy pomocy właśnie tego preampu wraz z mikrofonem Warm Audio WA-87. I jedziemy. Sam jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie, bo Paweł dopiero ustawia wzmacniacz. Także dajcie znać, jak Wam się podoba brzmienie tego mikrofonu, tego preampu i miksu Pawła. Następna sprawa, porównamy sobie preamp Warm Audio do preampów, które są w naszym interfejsie. Posłuchajcie sobie, jak brzmi różnica. Do porównania preampów użyliśmy dwóch mikrofonów, WA-47 i Lewitt MTP 440. Posłuchajcie sobie i szukajcie różnic.
Czy preamp mikrofonowy tej klasy, lepszy czy też tańszy, sprawdzi się w każdym domowym studio? Niekoniecznie, zazwyczaj wystarczy nam sam interfejs. Ale zdecydowanie preamp ułatwia nam pracę, pozwala na większą i łatwiejszą korekcję dźwięku, barwy, pozwala nam na mnogość różnych podłączeń. Także jest to spoko opcja dla kogoś, kto chce rozbudować swoje studio, pójść o krok dalej i ułatwić sobie pracę. Sprzęt do testów dostarczyła firma Audiostacja, za co bardzo dziękujemy. Jeżeli chcecie zapoznać się z pełną ofertą Warm Audio, czyli z mikrofonami, preampami i efektami, zapraszamy na dół. Ja już Wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, więc zostawcie jakieś łapy w górę. I co? Widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale CTG TV. Adios!